Hejka widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Labubu Horror. I pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę. I zobaczymy, czy będziemy się bać. Oczywiście, że idziemy samemu. Musimy być sami, jak to jest horror. Jedziemy gdzieś. Dlaczego muszę dziś iść do pracy? Zadaję sobie to pytanie codziennie rano. Nienawidzę pracować w kawiarni Boba. Może posłucham muzyki w radiu, żeby się pocieszyć. To jest dobry pomysł. Uhu, wiadomości i wiele ludzi zaginęło. Oho, i ostatni raz byli widziani w Boba, w tym sklepie Boba. I co? Policja twierdzi, że Labubu zabiło wiele osób? Labubu? Takie słodkie Labubu? Ten sama nazwa Labubu jest abstrakcyjna. Oczywiście ten dzień nie mógł być gorszy. Przynajmniej nie muszę pracować na... Co? Na stacji? To jest jednak stacja benzynowa. Teraz to ja już sama nie wiem, co się dzieje. Dobra, idziemy. Cel. Powiedz pracownikowi, aby zakończył zmianę pewnie. Ty, jak tu się porusza? Otwórz. <laughs> Jak on wygląda? <laughs> Nic ci nie jest? Czy oni cię tu na siłę trzymają? Idź do domu. Twoja zmiana jest skończona. Idź już, idź spać. Ty wyglądasz, jakbyś miał zaraz tutaj paść. Jak to wygląda? To jest bardzo smutne Labubu. Idź już do domu. Czy poślizgnę się na bananie? Nie, jest git. Dobra, pozwiedzajmy, co tu jest, jak oni rozmawiają. Irytuje mnie to, że jak chcę przekręcić, to się zbliżam ekran. Czemu to są oczy w tym piciu? Dobra, poszedł spać. Cel. Zegar w górę. To jest radio. O, włączę sobie radio. Nie włączę radia. Jaki zegar w górę? I czemu ja to przybliżam cały czas? Co tu się dzieje? Tu coś jest. Mogę to otworzyć? O. Aha, tu jest wyjście. Denerwuje mnie to przybliżanie. Witam, mam dać jakiś zegar w górę. Nie wiem, o co chodzi. Jaki zegar? Jak to przestać przybliżać? O, latarka. Aha, muszę ją kupić, to nie? Dziękuję w takim razie. Może to? O, dobra, to trzeba kliknąć. <laughs> Wbijamy się do pracy. Normalnie, musimy tu przetrwać. Oczy śmieci na stołach. Nie no, to już powinien tamten chłop posprzątać, bez przesady. I my tu serio musimy pracować. Na, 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 na. Czyścimy już stoły. Jeszcze na zewnątrz mamy do posprzątania. A! Drzwi mnie zaatakowały. No nie, muszę to przybliżać cały czas, ale to zrobili bez sensu.
Jeszcze te reklamy co chwilę wyskakujące. Przecież to w ogóle psuje imersję. O, mamy pierwszego klienta. Chodź, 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 chodź. Dzień dobry. Jaki zadowolony dziadzia. Hej, Boba, czy może herbatę Boba? Jak najbardziej. Już się robi. A jaki chcesz smak? W sumie racja, zapytam. Mleczna boba? Nie ma problemu. Wanila, green to nie. Ty, nie ma mlecznego boba. Czy mogę dostać zniżkę? Nie. <laughs> Dobrze. Nie ma zniżki. Zapłać więcej. A nie zniżka. Co chcesz, dziadzia? Zapłać więcej. Weź, bierzemy te pieniądze. A se zostawiaj recenzję. Mam to gdzieś. No weź ten pieniądz. A już mam te pieniądze. Płać gotówkę. Okej. Idziemy po boba. Jak mam wziąć boba? Zdobądź mlecznego boba. Chcę herbatę. Utkłam! Ej, strasznie mnie irytuje to zbliżanie. Jak mam się inaczej przekręcić? Muszę to wszystko zbliżać. Proszę. Mleczne boba. A, muszę jeszcze tutaj... Jaka magia się dzieje! Zrobiłam herbatę. Proszę. Co ja mam jeszcze tu zrobić? Zmiksowany boba. Opakuj herbatę boba. W co ja mam to opakować? O, tu jest pudełko. Ale po cholerę im takie pudełka? Po co im na herbatę pudełka? Jak idzie tyłem? <laughs> Jakiego moonwalka zrobił? <laughs> Magic. Oho. To patrzy przez drzwi. Labubu. Możemy porozmawiać. Ale nie otworzę ci. Jakie ma oczka słodkie. Idź stąd. Znajdźmy broń. Mamy młot. Aha. Ten młot to tylko za pieniądze. Jestem bardzo spragniony. Wypieprzaj, za pieniądze ci mogę dać, Boba, herbatę, ale tak to nie dostaniesz. Popełniasz tutaj ogromny błąd. Dobra, dzwonimy na policję już w tym momencie. Mam to gdzieś. Tu jest telefon? Nie mogę zadzwonić. Idź stąd. Czemu się tak na mnie patrzy? A co jak mu teraz otworzę drzwi? A kysz! Widzę cię! Co mi zrobisz? Nic mi nie zrobisz. Zniknął. Nie ma go. Dobra. Zamknięte drzwi są bezpiecznymi drzwiami. Tu też sobie zamknę. Dzień dobry. Co jej się z ręką stało? <laughs> Daj mi herbatę z boba. Ja jestem najgorszym pracownikiem. Czy muszę zadzwonić do twojego szefa? Karen? Okej, Karen. Dzwoń sobie do mojego szefa. Ona ma jakieś ataki. Jej się coś dzieje. Dobra, weźmiemy jej to. Ja już umiem robić. Już umiem robić tą herbatę boba. Jestem już w tym ekspertką. Do pudełeczka, siup, siup. Proszę stąd wyjść w tym momencie. Twój kierownik będzie o tym słyszał. Wypad, Karen. Idź stąd. Nikt cię tu nie chce, rozumiesz? Nikt cię tu nie chce. No zamknij drzwi za sobą.
No, co za typiara. Dobra, walić ją. Mamy ważniejsze rzeczy na głowie. Co to za krzyk? Albo szczur! Szczury! Szczury! 3 szczury. Dobra, wypadł szczury. Macie drzwi? A kysz! Potrzebujemy czegoś. Dobra, bierzemy normalnie do łapy. I tyle. No, idź stąd, szczurze. Jak mam się ich pozbyć? Jak one nie chcą być pozbyte? Co ja mam zrobić? Zjść szczury. Czym? Może to miotłą? Miotłą nie. Dobra, a to miotłą. Wypad. Siup. Idźcie stąd. To jest mój sklep i nie będzie tu żaden szczur chodził. A kysz. Pół. Chyba wszystkie. Dobra, zamknę sobie drzwi. Nie ryzykujmy. W ogóle gdzie jest sanepid, jak mi szczury chodzą? Ta buda powinna być zamknięta. Przynajmniej bym nie musiała tutaj pracować. Labubu. Dzień dobry. Głodny labubu. Chcesz 3 herbatki boba. Nie zapłacę ci. Dawaj pieniądze najpierw. Dawaj pieniądze, to dopiero się zacznę robić twoje herbatki. Tu, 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 tu. Mleczny boba. I jedna herbatka. Każdy myśli, że to miłe stworzenka. Ale ja się nie dam tej propagandzie labubu. I trzecia labubu. Znaczy trzecia herbatka boba. Była najszybciej zrobiona herbata ze wszystkich. Ty! Ogień się pali! A! Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Ogień! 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 Straż pożarna! Trzeba dzwonić po straż! Jak się pozbyć? Jak to ściągnąć? A, ewakuacja! Co ja mam zrobić? Zgasić ogień. Byłam tu. Gaś ten ogień! Ogień się pali. Szybko, szybko. Udało się. Przetrwaliśmy to jakoś. Ci ludzie strasznie dziwnie tutaj wchodzą. Witam. Azjatycka kobieta. Dobra, pani azjatycka kobieto. Już się robi dla ciebie herbatkę. Mikser mi się palił, teraz nagle działa. Wszystko jest w porządku, wiadomo. Herbatę pakuję do pudełka z labubu. Takie to życie. Oho, ona nas ostrzega. Bądź bezpieczna. Mam złe samopoczucie z tą mgłą. Czemu nazywam ją mamo? Miłego dnia, mamo. O co chodzi? Czy ona jest... Mamo, poczekaj, nie zostawiaj mnie! Azjatycka kobieto, ty jesteś moją mamą! I odjechała. W siną dal. Kto teraz do nas przybył? Ten przeskoczył auto. Niebieska koszula. Witaj. Witaj, niebieska koszulo. Prawie rozwaliłem swój samochód, ponieważ jakieś rzeczy... Co? Coś stoi na środku drogi, już nie wiem, co krzycząc. Nie wiem, co to jest. Zadzwońmy na policję. Tak, to będzie 2,99. Aha, czemu teraz 2,49? Ja to powinna być teraz pracownikiem miesiąca. Ej, przed chwilą sprzedałam tą samą herbatę za drożej. O co chodzi?
Teraz nagle 2,49, wcześniej 2,99. Proszę, miłej podróży. Wypuść. Co tam się dzieje na tej drodze? It's really worth it? Oha, że to jest z oczu robione. Że te kuleczki są z oczu robione. Gdzie jest mop? To jest mop. Wiecie, czy mi się to kojarzy? Z moim pierwszym filmikiem albo z drugim, gdzie pracuję w nocy w McDonaldzie. Z tym mi się to kojarzy. O, nocna zmiana w McDonaldzie. 4. Gdzie jest jeszcze jakaś plama? O, tu nie. Dobra, ja zamknę te drzwi. Lepiej mieć drzwi zamknięte niż otwarte. I ostatnia plama. Umyta. Ej, strasznie pracowity dzień. Ile mi jeszcze zostało do końca zmiany? Aha, ten czas nie działa. Się nie dowiemy. Może to jest niby... A, i wiecie, że ja dopiero teraz skumałam, że herbata boba, w sensie, że bubble tea? I czemu on wchodzi tyłem? Czy ty jesteś pijany? Policjant. No kurwa, jeszcze to coś niech mi wyskoczy z lodówki. Czy coś dziwnego wydarzyło się dzisiaj wieczorem? Tak. Coś stojącego na drodze i krzyczącego. Jeden z klientów prawie rozwalił samochód, próbując to ominąć. Zbadam tę sprawę i dziękuję za współpracę. Nie ma za co. Służyć, chronić. No oczywiście, że możesz bubble tea. Bierzemy pieniądze od policjanta. U nas każdy ma płacić. Którą? Mleczna. Nie ma problemu. W ogóle to jest niby stacja benzynowa. Ludzie przychodzą na bubble tea. Do tego wielkie labubu normalnie chodzą po ulicach. Dzięki, synu. Zostań bezpieczny dzisiaj wieczorem. Nie ma za co. Znalazłam ojca i już matkę. Super. No. Dlaczego mi nie zamknąłeś drzwi? Dziwne rzeczy się dzieją, a każdy mi zostawia otwarte drzwi. To jest jakaś zbiorowa schizofrenia się dzieje. I ja cię. Ale Jezu święty, jak się przestraszyłam. Nie idziemy tam. Co to jest? Nie wiem, nie obchodzi mnie to. Ej, oni wszyscy chcą boba. Te labubu oszalały. Nie mam pieniędzy, nie zapłacę ci. Daje szalony labubu, rozdaje bezdomnym herbatę boba. Przygotujmy się do ucieczki może. Co ja sobie otworzę drzwi? O, jestem agresywna. Wynoś się z mojej restauracji, śmierdzący labubu. A kysz! Wyjdź stąd. Co ja mam zrobić? No idź stąd. Będziemy walczyć. Wypad. Wypad. Dobra, ja tu przyszłam po tapiokę. Co ja mam zrobić? Wyjdę stąd może.
Idzie za mną! Idzie za mną! Dziwne. Mega dziwne. Chłop ci normalnie labubu czmychło i się dostało do twojej zamrażarki. Kiedy to się wydarzyło? Tyruru. Tędy nie wychodzimy, bo to jest na zewnątrz. Jezu, jak się przestraszyłam. O, żółta koszulka pewnie, tak? Nazywa się żółta kobieta. Hej, czy mogę herbatę Boba? Aha, chcę zgłosić problem. Twoje łazienki są strasznie brudne. Kiedy ostatni raz je wyczyściłeś? W sumie to ani razu. Gdzie są moje łazienki w ogóle? No przekręć się. Dobra, idziemy odtykać kibel. Normalnie tak o. Umyj łazienki. A gdzie ja mam łazienkę w ogóle? Gdzie jest sralnik? A tam jest sralnik. A, bo to wszystko to moje. Dobra. A gdzie są drzwi do sralnika? Nic nie widać w tej grze. Co chwilę jeszcze muszę przybliżać. Ty, ja nawet nie wiem, jak się dostać do tej łazienki. Gdzie tu są drzwi jakieś? Umyj łazienki. Jakby to było takie łatwe, to bym je umyła. A ja nawet nie wiem, gdzie są drzwi. To są drzwi? Ty, znalazłam drzwi. Wejdź tu. Musimy przepchać sralnik. Normalnie. Nie gadaj, że każdy muszę. No dobra, no jak praca to praca. Płacą to chociaż tyle, tak? A człowiek chciał dorobić się, zarobić trochę, to mu każą sralniki odtykać. Trzeba było nie srać. To by było czysto. Jezu! O! Wyjdźmy stąd! Labubu sra! Ja muszę to umyć, nie sraj tutaj! Wyjdź! Wyjdź ze sralnika! O, no i nic nie ma. A niech sobie będą otwarte. Witam. Umyte. Umyłam toalety. Możesz już na spokojnie pójść się wypróżnić. Już nawet nie ma tamtego futrzaka w środku. Wypędzony został. Szybę mi rozbiły. Gdzie jest ten śmierdziel, co mi szybę rozbił? Co to było? Gdzie on jest? Nie gadaj, że moje autko za ciężko zarobione pieniądze rozwaliłeś. Nie, stoi. Sprawdź, co się stało. Ja cię, ty tam, ogień się pali. Wypadek. Dwa auta. Labubu w ogniu. Co ty się tu chrzątasz? Jesteś potworem, Labubu. Jesteś potworem. Srasz w moim kiblu, pijesz moją herbatę i jeszcze do wypadków doprowadzasz. Dobra, dzwonimy na policję. Co się dzieje? Radio się odpaliło. Wyłącz to radio, babo. To jest moją sytuacją awaryjną? Labubu mnie nawiedza. O, pisz nam podejrzanego. Jest wielki, futrzasty i ma kulki z bubble tea w oczach. No nic, no trzeba będzie uciekać. No co zrobisz? Nic nie zrobić. Aha. Przestała działać prądówka. W sensie, że prądu nie ma. Dobra, trzeba stąd wyjść. Bo jak Labubu będzie mnie goniło... Aha.
To trochę lipa. Tam z tyłu. No to już jest lipa. Już po nas. Widzowie, zaraz mnie coś tutaj zaatakuje i tyle będzie. I policja przyjedzie i nic nie znajdzie. Nie widzę go, ale mam przeczucie, że jest blisko. Nie, zostajemy w sklepie. Nie ma takiej opcji. O, ogień! Będziemy się z nim ganiać do przyjazdu policji. Gdzie jesteś, Labubu? Anuluj. Nie potrzebujemy broni. Ja myślę, że to jest głupota chować się tutaj. My tu zginiemy, wiecie o tym. A! Boże! Jak się przestraszyłam! A wiedziałam, żeby się z nim ganiać. To nie, wejdę do tego kibelka i będę siedziała, jak gdyby nigdy nic. Przepraszam, Labubu, nie morduj mnie teraz, bo mam sranko. Dziękuję za oglądanie i do następnego odcinka. Pa!